Stali od naszej, więc wiesz,
No to wiesz, no to znaczy, że
A ja też mi się nie udaje.
musieli nas ścigać.
Jak...
wygrywamy, no.
Mapa, wiesz, może być też mapa średnio zbalansowana, <laughs> nie? Zaraz zobaczymy z drugiej strony, jak będzie.
Ta.
Nie sądzę.
Od razu ten, spotujcie, jak będziecie podbiegać pod bombę, nie?
Mm.
Cały czas leci ile hurtowo spotować.
Wygramy, tutaj gramy do dwóch yy, wygranych.
Już, już jest dwóch, już jest dwóch.
No musimy trzy razy wygrać, nie? Żeby wygrać całość. Jeszcze...
Mają pakę już. Oni mają bliżej do niej po prostu.
Mm.
No, no. Dobra.
W poprzedniej rundzie my, my wzięliśmy pierwsi.
Uważaj, bo granat H S pod ciebie rzuciłem.
O.
Masz tą aptekę na sobie.
Mam.
Dobra, oni zmieniają stronę, zmieniają stronę, prawą zaczynają iść. Pamiętajcie, że prawa jest teraz po prawej, nie? <laughs>
Masz plecy, masz plecy, Hajsal.
No, logiczne.
Ja wiem. Ja go goniłem, nie on mnie.
Wiesz?
<laughs>
A, zabiłeś czy nie?
Dobra, ziomeczek z bombą przebiega dalej.
Są, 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 apteczkę.
Zaraz za mostu wybiegnie.
Uuu, z kosy poszło.
Tak, tak, tak.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Mostem idzie chyba, czy gdzie on? Gdzie on tam pipczy?
Ej, no weźcie, kurde.
Gdzieś tutaj.
Zabity.
Lol.
Kurwa, gdzie on poszedł?
Ej, tu jest po drugiej stronie, po drugiej stronie, tu.
Pod mostem nas porobił? No nie wierzę w to po prostu.
Tu jest ich trzech, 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 trzech. Uhu.
Dobra, wyzerowani są wszyscy.
Dobra, wszyscy zabity, wszyscy, wszyscy.
Ta. Ja też padłem, ale wszyscy, wszyscy padli.
Uwaga na granat ostatni.
Yy, biorę cię tutaj, o.
Dobra.
Dobra, biegnę. Dzięki za, za, za spot.
Dobra, moi drodzy.
Wziąłem cię.
A idę kłaść, ok?
Dobra, biegniemy za nim.
Cokolwiek.
Biegnijcie środkiem tam gdzieś, żeby ich odciąć.
Nie wszyscy!
Nie mam.
Ja biorę prawą.
Dobra, ja tam niuanse pierdolę, biegnę na pałę.
Dobra, już, już jest ich, po prawej stronie jest ich już, już jest trzech. Trzech.
No i dobrze.
Biegnijcie le, wszyscy lewą, po prawej stronie jest ich trzech.
Jak ich trzech jest, to my z, z prawi ubierzemy.
Po prawej stronie macie trzech, więc lewa jest czysta.
Dobra, podłożone.
Bierzcie lewą.
Ja idę góra.
Dobra, rozstawcie się daleko, jak najdalej, ale żeby widzieć punkt, ok? Na przykład Nexos.
Ach, mi wyskoczył.
Myślisz, że gdzie oni celują swoje celowniki? No w ten punkt, nie? I ty tam jesteś.
Kurna. Czapka niewidka, no.
Fuck.
Ja się w ogóle nie wystawiam, dopóki ktoś do, z nich nie podejdzie, wiesz, i nie zacznie broić.
Portal mocno.
No dobra, może nie do końca.
Jest w tym, tym hangarze są.
O, fuck. Yy, ktoś tu, to jest tu na górze, weź mnie, podniesie, za tobą jestem.
Stał.
Za tobą jestem. Ktoś był na górze.
A,
Wie...
H S, H S, podnieś go.
sorry.
Okay.
Okay.
Przebiegają, przebiegają, przebiegają.
Zosta- olać, olać, olać.
Oleć, oleć.
Dobra.
Dobra.
Nexus zginął.
Wybuchłem razem z tym.
Dobra, pod most wracamy.
Pierdol, pierdol, pierdolła.
Są, biegną, raszują cię, raszują cię, są za autobusem, autobus, autobus, już przeszedł na, na drugą stronę, widzisz? Ładuj w niego.
Masz go.
Ja kurde, chciałem go z tego, z noża pocisnąć.
Dobra.
Dobra, cofamy się, cofamy się, cofamy się, ej.
<laughs> Przepraszam.
Nie.
Przepraszam wszystkich.
No jest dobrze.
Jak masz czas, to możesz naładować respirator. Aha, i wtedy się na sto procent podnosi. To
Tak.
Zaspo, zaspo, zaspotowałem dwóch.
ważna uwaga. Bo ja o tym kompletnie zapomniałem. Dobra, jest, jest bomba.
Dostałem od tyłu.
To trochę przestawione w
Gdzie?
Dobra, Adaś, bierzesz i niesiesz, czy ja?
porównaniu z poprzednią rundą.
Bierz, bierz, bierz.
Tak, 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 biorę, ale ja nie mam.
I prawą, i prawą.
Oj, dupa.
Dobra. Czekaj.
Podchodzi blisko.
No nie.
To jest H S, H S w złą stronę biegniesz z bombą, wiesz.
Ja mam ammo.
Idę na nabrzeże, stary, bo tutaj zaraz wszyscy zginiemy.
Spoko, spoko. Dobra, ja już wziąłem. Woohoo!
Ale ich porobię teraz.
Jambano.
O kurwa, no jak oni wbiegli od tej strony? Jak graba wbiegł za moje plecy? Nie ma tam nikogo.
Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go.
No jak biegnie z bombą na C? Uważajcie, bo już jest blisko, już przy kolumienkach.
Tak. Tak dużo budowanie tej broni.
Jak jest taka sytuacja, to bierzcie też naszego respa, tego C H po prostu.
Nie no, wiadomo, kurde, ale raczej nigdy nie ma aż tak złej sytuacji.
Dobra, bom, bomba padła, bomba padła, biorę bombę.
Ale biegną.
Dobra, bierz bombę i w drugą, i w drugą, Rambo. Moim zdaniem górą, mostem i na B. Albo nie, dobra, biegnij na pałę.
Będziesz miał na... Będziecie mieć na, na przodzie.
Po lewej stronie, po lewej stronie.
Wiem.
Plecy. Plecy macie.
Dobra, biegnij, biegnij,
LOL.
Biegnę, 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 biegnę.
biegnij, biegnij. Kurde.
Po lewej mamy, po lewej, po lewej.
Rok na moście, rok na moście, snajper.
Dużo ich jest na moście,
Snajper na moście.
Mówię, macie
Tam jest, tam jest
uważaj.
plecy, kurna, Nexus.
dużo i plecki jeden.
Nie, z- wolę, wątpię, czy przeżyję.
Nie, jak biegniesz, to biegnij.
Chociaż nie.
Ja zaraz się zrespimy, ja się zaraz zrespię na tobie.
Biegnę, biegnę, biegnę. Ja dałem apteczkę, dałem apteczkę, biegnę cały czas.
No właśnie, dobrze, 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 dobrze.
Dobra, zaraz się zrespię. Schowaj się przed walką. Dwie sekundy. Zajebiście, zajebiście po prostu.
Dobrze, zajebiście. Zajebiście.
Za, za nami jest dużo ich.
Dobra, pod, podłóż.
Szybko, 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 szybko. Podłóż i się ustawiamy.
Stawiam się.
I daleko, daleko od siebie
Plecy,
Biegnę, biegnę, biegnę.
gdzieś.
plecy, resp, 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 resp.
Za tobą, za tobą, za tobą.
Podłożyłem!
Gdzie? Zabiję, zabiję go.
Res. Uważajcie, res, na respie są, na respie są, na respie są. Z respa idą.
Na którym respie? Ich respie?
Na, na ich respie, już my jesteśmy na ich respie praktycznie.
Oni wszyscy są przy tej, przy tym tym.
Dobra, dostałem, trzech podbiegło.
Przynajmniej jeden był na respie, chyba.
O, chciał mnie, drugi chciał mnie z noża wziąć.
Adaś, ty się polecz, bo masz pół życia.
Kurde. Co tam
Ktoś
A kurde, są przy
patrzcie?
żyje w ogóle?
bombie już, uważajcie.
Ona mnie zabił, ona ma O P.
Wchodzą do garażu, wchodzą do garażu.
Nie mogę się zrespić na Adamie.
Jak ktoś ma granat, to granat na bombę.
Dobra, jestem.
O, podniosłem ci od razu w plecy.
Granat na bombę poszedł.
Dobra, o, o co się...
Kokos wchodzi tu.
Dobra, za chwilę kto kolejny ma granat, granat na bombę.
Rozbraja, rozbraja.
Już nie!
Boom!
Pięknie.
Dwóch, dwóch zdjąłem od razu.
Zajebiście, zajebiście.
Pod...
Wygrywamy.
Respie, respie.
John Rambo, życie.
Wstawaj, H S.
Wygrywamy.
Aj, dostałem.
O, ale wyleciał w kosmos.
Dobra, dostałem. Yeah, kurwa!
Kurde.
I kurde, porobiona.
Nice.
Ah.
Ta była szybka piłka.
Hurra!
Mm.